Jako pierwszą pieczeń wrzucimy sobie na ruszt piosenkę Zegarmistrz Światła Tadeusza Woźniaka. Więc całość, na początku zagramy małe intro, potem przejdziemy przez lekcję i potem zobaczymy, co dalej. Naciskając na gryfie poszczególne struny, poszczególne dźwięki, będziecie wiedzieć o tych obrazkach, którym palcem nacisnąć którą strunę, czyli 1, 2, 3 i 4. Zapraszam. Idzie to mniej więcej tak. Teraz to już tylko kwestia praktyki. Przyszło mi do głowy, żeby podpowiedzieć Wam fajne ćwiczenie, żeby rozciągnąć sobie troszeczkę paluchy, więc do grania akustycznego przydaje się ćwiczenie takie, iż bierzemy sobie dwie rączki, kładziemy na pudle rezonansowym gitary i podnosimy każdy z osobna, czyli jeden, nie podnosząc przy tym pozostałych. Wydaje się to z pozoru trudne bądź niemożliwe, ale uwierzcie mi, troszeczkę samozaparcia i ćwiczeń i zacznie Wam to bardzo ładnie wychodzić. Następnym ćwiczeniem, żeby rozciągnąć palce lewej ręki, łapiemy sobie pierwszy próg, drugi, trzeci i czwarty. I tak na każdej stronie. I tak całe 6 strun sobie przećwiczcie, takie powiedzmy 5 minut dziennie i paluchy same się rozciągną. <laughs> Przepraszam za ten, ale trochę zakatarzony jestem. Jak się pewnie domyślacie, tak samo jak na klawiszach, w nutach, na pięciolinii, na gitarze jest dokładnie tak samo. <clears throat> Każdy dźwięk ma swoją nazwę, tak samo jak i każda ze strun. A więc zaczynamy od góry, od struny najgrubszej. Jest to E, A, D, G, H i E.
Później przy tłumaczeniu Wam, który chwyt łapiemy w danym momencie, będę Wam wskazywał, którą strunę należy szarpnąć kciukiem, kiciukiem. Palec wskazujący łapie strunę G, następny H, E i z powrotem G, H, E i tak w kółko. W zależności jaki chwyt łapiemy, kciuk łapie też odpowiednią strunę. Czyli w przypadku chwytu A-moll kciuk szarpie strunę A. G-dur, kciuk szarpie strunę E. D-dur, kciuk szarpie strunę D. I jeszcze jeden chwyt to jest C-dur, kciuk odpowiedzialny jest za strunę A. Idzie to mniej więcej tak. Akordowe nic prostszego. Prawa ręka nie musi się skupiać na indywidualnych strunach. Szarpie całość. Całość szarpiemy, akcentując tylko piórkiem G-dur. Tak? Staramy się piórkiem uderzyć mocniej w dolną strunę, tak? W strunę E. I tak samo jest przy A, C i tak dalej. Więc całość idzie w ten sposób.